Na moim kanale, z tej strony mis168, a przed Wami moja powtórka z bitwy T-54. T-54, czyli radziecki med 9 tieru z linii prowadzącej do obiekta 140 albo do T-62A. Przez wielu uważany za najlepszy med, moim zdaniem jest to najlepszy med, ale swojego tieru. Dlatego, że jeżeli mówimy najlepszy med, to w tym momencie musielibyśmy go porównywać również z czołgami średnimi poziomu 10, a uważam, że taki T-62A czy obiekt 140 są od niego, od T-54 jednak zdecydowanie lepsze. Na T-54 mamy do dyspozycji dwa działa topowe. Ja używam działa w tej bitwie, działka, które prowadzi do obiekta 140. Działo to charakteryzuje się nieco niższą penetracją na pociskach zwykłych, dlatego że mamy tutaj 201 przebicia i 320 uszkodzeń. Na pocisku premium 330 przebicia, 320 uszkodzeń, jest to pocisk kumulacyjny. Pociski premium są takie same dla obu dział, natomiast działko prowadzące do T-62A ma nieco lepszą penetrację, bo bodajże 218 albo 219, jeżeli dobrze pamiętam, i nieco gorszą celność. Ja preferuję jednak większą celność i nawet przy tej odrobinie mniejszej penetracji zawsze można przerzucić na złoto. Złoto ma taką penetrację, że przebija nawet 10. poziomy bez najmniejszego problemu. Więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Naprawdę, tym bardziej, że nawet słyszałem takie opinie, że T-54 to jest czołg, który jest stworzony do grania tylko i wyłącznie amunicją premium. Na tym czołgu kręcone są niesamowite wyniki, dlatego wbicie odznaki mistrzowskiej wymaga naprawdę niezłego wysiłku i zdarza się stosunkowo rzadko. No, może lepszym graczom zdarza się często, jednak dla mnie był to duży trud. T-54 tutaj grałem, dlatego że obiekt 140 mam już od dłuższego czasu. Tutaj grałem, żeby zrobić T-62A. Obecnie już czołgu T-54 nie posiadam, sprzedałem go. Jednak podejrzewam, że z czasem może go odkupię, bo myślę, że jest to na przykład dobry czołg do misji ostatniej, czyli do zniszczenia niszczycieli czołgów poziomu wyższego. A poza tym jest to czołg bardzo przyjemny w grze. Myślę, że ten czołg dobrze uczy gry jego następcą, któregokolwiek byśmy nie wybrali, czy to obiekta, czy to T-62A, dlatego że charakteryzuje się dobrym pancerzem, zwłaszcza dość twardą wieżą, to fajną mobilnością, celnym nawet stosunkowo działkiem, zarówno w ruchu, jak i na postoju. Też naprawdę bardzo sympatyczna maszyna. Tutaj, przechodząc już do samej bitewki, zdecydowałem się podjechać do przodu, dlatego że przeciwnicy jakoś się nie kwapią specjalnie. No a damage trzeba robić.
Nasi ostro naciskają tamtą flankę, czyli linię 0, linię 9. Natomiast tutaj przeciwnicy sobie stanęli i spróbują się strzelać na odległość. Pocelowanie w Pattona, jak widzicie 201 penetracji spokojnie wystarcza, aby przebić tutaj bez problemu. W miarę szybki czas przeładowania, chyba 6 coś, albo nawet trochę więcej. Ten strzał w przednią płytę T-54 oczywiście nie miał prawa wejść. Ja po skontowaniu również bez problemu odbiłem strzał T-54 z przeciwnej drużyny. Tutaj ładuję pocisk kumulacyjny, aby spokojnie tego T-54 załatwić. Wyjechał dla mnie bokiem, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, gdybym wiedział, że na mnie bokiem wyjedzie, nie używałbym kumulacyjnych, tylko używałbym normalnego APK. Ale tutaj myślałem, że będę strzelał mu od frontu. Panterka na mnie nie zwraca uwagi, w związku z tym szybki strzał w bok. Tutaj jeszcze piękne wysadzenie przez AMX 30 z naszej drużyny. T-54 sobie stoi tam, więc pomyślałem sobie, a strzelec, może wejdzie, może jakiś damage wpadnie. T-50, tutaj M48 Patton ładnie mnie zgąskował, natomiast tutaj na całe szczęście korzystnie mnie obróciło, także mogłem opuścić działo. Szybkie dobicie lufy, dlatego że w tym momencie najistotniejsze jest wykończenie przeciwników, szybkie wykończenie teraz magazynka, jako że był on najgroźniejszy, dysponował najpotężniejszym uzbrojeniem. Teraz mam problem, dlatego że przede mną dwa lighty. W tym momencie Bulldog niemiecki jest na strzał, wycofuje się, AMX 1390 jest naprawdę groźnym przeciwnikiem. Mógłby mnie, gdybym miał pełny magazynek, mógłby mnie spokojnie skończyć. Ja postanowiłem sobie, a może te lighty na mnie nie wyjadą. Poza tym od przodu raczej nic nie zrobił, więc sobie strzelę jeszcze raz w tego T-54. Co jak widzimy po modzie na górze ten strzał wszedł. Tutaj szybkie, pomimo tego, że 1390 wyjeżdża, postanowiłem, że najważniejsze jest skończyć lufę. Całe szczęście to trafiło, mimo że miał pełne prawo nie trafić. Obrócenie się prędziutko przodem do 1390, dlatego że tam mam pancerz, którego on na standardowych pociskach raczej nie przebije. Tutaj na całe szczęście dinga przodem, on nie trafia i w tym momencie jest na przeładowaniu, dlatego że ucieka. Tutaj już spudłowany strzał. T25 przez 2 na całe szczęście mnie nie trafia. Dobicie rzeczonego niszczyciela czołgów. Teraz 1390 tam stoi i czeka, więc nie można zmarnować okazji. Trzeba pojechać i go utłuc, co też robię. Teraz szybciutko pomyślałem sobie, a może jeszcze wpadnie specjalista, bo tutaj widzę, że artyleria jest na strzał. Do T30 wiedziałem, że nie zdążę dojechać. Tutaj nawet chyba zaraz napiszę do drużyny, żeby mi go zostawili. Ściganie się z lightem, no ale niestety KW4 był szybszy, w związku z tym tylko 5 fragów. A my przechodzimy do podsumowania.
Za bitewkę wpadła MK. Naprawdę na tym czołgu MK to jest coś. To jest naprawdę ciężka rzecz, żeby tą MK uzyskać. Niesamowite wyniki są kręcone, a ten wynik, który Wam za chwilę pokażę w obrażeniach, jest naprawdę jednym z stosunkowo średnich, jakie widziałem. Do tego 6 pomniejszych medali, stalowa ściana oraz duży kaliber. Zrobiłem najwięcej obrażeń ze swojej drużyny, 4898, 1360 punktów podstawowego doświadczenia, 5 zniszczonych pojazdów przeciwnika. Pancerzem zablokowałem 3420 punktów obrażeń. Naprawdę granie na wieży tym czołgiem daje rezultaty, daje efekty, jest to skuteczne. 35 tysięcy z kontem premium na czysto, ze wszystkimi bonusami 4080 punktów doświadczenia. W tej bitewce byłoby to na tyle. Trzymajcie się ciepło, cześć.